Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Jak widać, chora jestem. Robię szybkie takie, słuchajcie, filmiki, żeby Was nie zaniedbać, bo jesteście też dla mnie najważniejsi. Ale muszę oszczędzać, sorry. Muszę oszczędzać głos i wszystko, także szybkie filmiki. Wiadomość, kochani, od tej osoby, o której myślicie, pytacie, którą macie w serduchu na myśli, co ta osoba chce Wam powiedzieć. Sorry ogólnie, ale musiałam picie sobie wstawić. Także lecimy z wiadomościami od tej osoby. Myślcie sobie o tej osobie. Zaproponuję Ci niedługo spotkanie, na pewno się ucieszysz. Blada nie jestem, co? Nie, dobrze. Jesteś idealny, idealna dla mnie. Czy coś chcesz powiedzieć? Zmień sobie stop. Zmieniam się dzięki Tobie. Nigdy Cię nie zdradzę, pamiętaj. Chcę mieć z Tobą, stworzyć z Tobą rodzinę, dom. Jestem przerażona, przerażony Twoim zachowaniem. Nie rozumiem Cię. Zaufaj mi w końcu. Nie pozwolę Cię skrzywdzić. Chcę z Tobą się ożenić, założyć rodzinę, mieć dzieci. Zaczynam nas powoli rozumieć tę znajomość. Ona albo ja, ona albo ja. Nie mogę sobie z tym poradzić, nie wiem, jak Cię zrozumieć. Nie mogłam, nie mogłem pozwolić, żebyś się do mnie zbliżył, zbliżyła. Trzymajcie się, cześć.